Hello there, dzień dobry wieczór, z tej strony Franek czternaście K R K i widzicie, od, od, od bardzo dawna nie było galaktycznego szturmu, więc dzisiaj sobie, więc dzisiaj sobie to zrobimy. Dobra, lecimy szturmowym.
Rebelianci atakują punkt zaopatrzeniowy.
R, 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 R.
Zaatakować główną bazę.
Dobra.
Żeby zabrać A T A T, muszą obejść trzy systemy kontrolne. Bronić pozycji jak najdłużej. Będzie się liczyć każda sekunda.
Poszedł granat!
O. Okej. Tutaj ktoś się znajduje? Okej. Już się nie znajduje.
Sekcji maszyn nie odpowiadają! To forsowanie rebelii!
Oj, popełnił samobójstwo. E, nie samobójstwo, a sudoku.
Przejmują kontrolę nad stacją paliwową!
Rozpoczynam przeczesanie.
Dobra, idę tutaj, zobaczyć, co się tu dzieje. O, tutaj po...
Odliczanie!
O nie! On mia... On ma T dwadzieścia jeden.
Odcięli nas od sterowni stacji paliwowej.
Halo, dlaczego?
Przegrupować się i bronić ostatniego systemu.
Ej! Proszę się zrespić. A. Nie mogę się zrespić.
Problemy przy głównym komputerze!
Ale lipa. No co za typy, no. Kurde. No nie! Kurde, ale mnie załatwił. A to może... Dobra. O. No nie!
Rebelianci atakują pomieszczenie komputera! System zagrożony!
Kurde, nie będzie mi tu żaden typ.
Według raportów Luke Skywalker dołączył do bitwy.
Oj, oj, oj.
Gdzie oni są?
Rebelianci uruchamiają A T A T! Wycofać się, jeśli wam życie miłe!
Haha! O nie! Kurde! Rakietowy skoczek. Dobra.
Ta maszyna krocząca przejdzie z placówki do naszej bazy.
Ja lecę na...
Możemy ją powstrzymać. Widzieliście, jak rebelia niszczy rakietami transportowce pancerne.
O, jest!
Teraz wasza kolej. Do broni!
O nie, ku! Wyjąć.
Rzucam granat! Ląduje najlepszy agent rebelii.
Ojej.
Zachować ostrożność!
O! O! No nie! Rey Palpatine. Ale ja już długo nie pożyję, ten typ. Długo już nie pożyję. Dajcie mi.
Rzucam granat!
Kurde. Dawaj. Ej! Cześć. Dobra.
Rozpoczynam przeczesanie i eliminację.
O nie! Kur... Jakim cudem? Kurde, no nie. Ale lipa.
Wszyscy za mną, wchodzę!
Dobra, idę szybko na ten. Dobra. O jajko. No nie! Przecież ja się skucnąłem i to nie, nie, nie zadziałało to gówno? Ja nie mogę. Kurde, myślałem, że zadziała to. A to nie.
Rakiety trafiają w cel!
O nie! Spadłem!
Ja się tym zajmę.
Ajajaj.
A T A T w wąwozie.
Kurde.
Pierwszy punkt kontrolny.
Ała! Nie, on dalej żyje. On dalej żyje, nie załatwili go. Dobra. To grze go załatwimy niedługo, niedługo, niedługo. Hmm. Czy ja wiem? Dobra, spróbujemy trochę nabić punktów. Trochę słabo nam idzie.
Dobra, udało się. Ale muszę się trochę wycofać, bo z A T A T nie będę miał żadnych szans. Eee, chodź tutaj, chodź tutaj. Oj, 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 oj. Oj, niedobrze. O, elegancko. Gościu, padł.
Dowódca na czele wojsk rebeliantów.
Dobra. Dobra, czas wycofać się troszkę. O tak, właśnie. Mój tyranozaurze. Dobra, tutaj się gościu skampił. Tutaj się typy skampiły, dobra.
A T A T w drugim punkcie kontrolnym. Czas nam się kończy.
Dobra. Co? Znowu przyszedł? Ani go razu nie spowolnili? Okej. O nie! Dobra, ale udało się coś ten... Coś uzbierać. Chociaż nie wiem, czy to dobry pomysł jest teraz. Dobra, będziemy bronić wuderem.
To ja zdecyduję o twoim losie.
Bo mamy... Bo mamy za...
Nie oprzesz się.
Oj, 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 oj.
Nie ma ucieczki.
Aha!
Znieść ich stąd.
Kurde, dlaczego oni mają ze sobą...
Nie sprzeciwiaj mi się.
Dobra. Rozwalony typ. O!
Nie.
Oj, nie trafiłem go. Oj, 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 oj.
Nie padnij ofiarą przesadnej pewności siebie.
Ej! To jest Ewok, a...
Dzielne starania.
Oj, oj, oj.
Upływa z ciebie życie. Jesteś bez wartości.
Dobra, trzeba się wycofać, kurde. Dobra, muszę iść tam jak najszybciej.
Odciąć wszelkie drogi ucieczki.
Tutaj będą nam wchodzić. O. <laughs> Gościu. Oj, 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 kurde. Goście robią.
Nie ukryjecie się.
Dobra. Essa. Kurde. Dlaczego?
Gdzie twoi sojusznicy?
Aha, mają, mają wybuchowy... Dobra, spróbujemy tutaj.
Zakończmy to.
Kurde. Typie. Prawie mnie zabił ten typ. Kurczę, nie, nie widzę, gdzie on jest. Ten tam, ten typ. Ja, ten osiemdziesiąt, osiemdziesiąt, osiemdziesiąt cały czas.
Twój trud spełzł na niczym. Nie ma ucieczki.
Dobra. Ja się wycofuję. Bo już bardzo blisko jest yy, w ogóle celu.
Kontynuujemy.
Oj, atak orbitalny! O. O. Dobra, gościu wie, że... Gościu jest... Yy, to nie bot. To jest...
Bezcelowe.
Dobra, cofamy się.
A T na pozycji. Zaraz się wedrze do bazy.
Cofamy się i bronimy. Bronimy bazy. Oj, moi teammates, moi teammates nie, niezbyt są dob-, dobrzy.
Zajmą to miejsce, zanim je zniszczą.
Także będę musiał bardzo bronić tego miejsca.
Zabierzemy tylu żołnierzy, ilu się zmieści. A na razie stawajcie do walki.
Nie możesz się wiecznie ukrywać.
Się wiecznie ukrywać. Dobra. Robimy szwajcarską obronę. U, u, pom, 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 pom. Dobra.
Wystawiasz moją cierpliwość na próbę.
Gdzie ci typy są?
Nie oprzesz się.
Dobra. Oj, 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 oj.
Nie uciekniesz.
O ty.
Nie ukryjecie się.
Kurde. Widzicie, ile ma, mają H P? Zagnoję.
Jesteś bez wartości.
Ej! Ile mają H P? To nienormalne.
Nie jesteś już w temacie.
Kurde. Nie chcę tam wchodzić, żeby mnie czasem te drzwi nie.
Nie ma ucieczki.
Oj, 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 oj.
Nie możesz mnie zranić.
Oj, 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 oj.
Manewrują wiatr.
Dobra, udało się. Oj, utrata, utrata. Ej, tutaj nic nie pilnuje nikt.
Twój tchórz spełznie na niczym.
Oj, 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 oj.
Nie sądzę.
Oj, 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 oj. No nie, ile oni mają H P? Oni są...
Nie ukryjecie się.
Ej, widzicie to? Ile H P? What the fuck?
Nie macie najmniejszych szans.
Kurde.
Ała, no nie, ej. To jest przegięcie. To jest przegięcie totalne. E, no nie. Ach, chyba nic. O kurde.
Wszystko za moment przepadnie! Powstrzymać ich!
Ej!
Nie brońcie mojego czasu.
No nie! Ej, no. Nie da się tu w ogóle nic zrobić. Wystarczy, że jest tam Finn. Nie, to... Widzieliście to. Widzieliście to. Nie da się nic zrobić. A... Szybka runda.
Baza przepadła.
Ja nie mogę.
Zabić się będzie albo błagać rebelię o litość.
S. Widzicie S tutaj. Się popisują. Elegancko. Nie no, wspomaga wspomagacze mieli, kurde, niezły. Niezłe mieli wspomagacze. Kurde, słabo. Piąte miejsce dopiero. Kurde. Oj, gówno. Dobra, sprawdzimy może następną. Także dziękuję Państwu za uwagę i do usłyszenia niebawem. Elo.